Czy Big Ramy się kończy? Takie pytanie zadają sobie teraz chyba wszyscy fani kulturystyki i nie ma co się temu dziwić. Na Mr. Olympia 2022 Egipcjanin wypadł zwyczajnie słabo i nie przypominał siebie z poprzednich lat. Powagę regresu jego sylwetki dobitnie pokazuje fakt, że sędziowie umieścili go dopiero na 5. miejscu. W przeszłości rzadkością było, aby zawodnik broniący tytułu lądował poza czołową dwójką. Koniec szczytu kariery Ramiego zwiastuje również Nick Walker, który za nieco ponad miesiąc stanie z nim do walki o tytuł mistrza Arnold Classic. Będę walczył albo z Seanem Claridą, albo Samsonem Daudą. Myślę, że Ramy już się skończył, powiedział mutant w ostatnim podcaście na kanale Olympia TV. Nick uważa więc, że Big Ramy nie wróci już do formy, która pozwoli mu walczyć o najwyższe cele. Inaczej myśli sam zainteresowany, który w wywiadzie powiedział krótko: nie uważam, że moja historia zakończy się tylko dlatego, że przegrałem jeden raz. Big Ramy stwierdził, że wyjdzie na scenę Arnold Classic jedynie w przypadku, w którym dowie się, co poszło nie tak w jego przygotowaniach do Olimpii. Najwyraźniej mu się to udało, ponieważ jego nazwisko znalazło się na liście startowej. Co więcej, 38-latek poczynił pewne kroki mające na celu poprawę jego sylwetki i są to kroki naprawdę ciekawe. Zdecydował się bowiem na terapię komórkami macierzystymi i to na 6 tygodni przed startem. Taką informację można było znaleźć na Instastory Big Ramiego, który udostępnił tam post dubajskiej kliniki i nagranie z lokalnym lekarzem, doktorem Akmanem. Terapia komórkami macierzystymi ma zastosowanie m.in. w leczeniu chorób neurodegeneracyjnych. U podstawy tych schorzeń leży uszkodzenie nerwów oraz utrata komórek nerwowych. Co to ma wspólnego z naszym dwukrotnym Mr. Olympia? Otóż od lat mówi się o uszkodzonych nerwach Big Ramiego, które od około 2018 roku mają powodować zanik dolnych części jego mięśni najszerszych grzbietu. Być może Egipcjanin poszedł właśnie tym tropem i stwierdził, że spróbuje jakoś uratować sytuację. Przecież w 2022 do listy problemów dołączyła zauważalna atrofia tricepsów oraz dziwne ubytki w mięśniach czworogłowych ud. Sytuacja Ramiego musi być naprawdę poważna, jeśli decyduje się on na terapię, której skuteczność nie jest jeszcze w 100% udowodniona. Co ciekawe, w skuteczność tej terapii głęboko wierzy sam Ronnie Coleman, który w związku z ogromnymi problemami z kręgosłupem przetestował w swoim życiu wiele różnych sposobów leczenia. Mimo tego stwierdził, że dopiero leczenie komórkami macierzystymi rzeczywiście mu pomogło. W ostatnim wywiadzie na swoim kanale YouTube szeroko wypowiedział się na ten temat. Aktualnie staram się przyjmować zastrzyki z komórek macierzystych raz na 4 miesiące w Meksyku. Zacząłem ponad rok temu. Jeździłem tam regularnie i kiedy tylko zrobiłem dłuższą przerwę, ostry ból powracał. Wracałem po zastrzyk i po 3 dniach ból znikał.
Roniemu nareszcie udało się uśmierzyć ból, który, jak sam mówi, nie pozwalał mu nawet czasami spać w nocy. 58-latek pochwalił się również, że jego wyniki badań dawno nie były lepsze. Z poprawy stanu zdrowia może się również cieszyć Phil Heath. W 2018 roku z kulturystycznego tronu zepchnął go Shawn Rhoden, a jedną z głównych przyczyn tej sytuacji był stan środkowej sekcji Amerykanina. Od tamtego czasu w życiu Phila wiele się zmieniło. Zrobił sobie przerwę od startów, by potem wrócić na scenę Olimpii w 2020 roku, a następnie znów z niej zejść po nieudanej próbie odzyskania tytułu. Przez ostatnie nieco ponad 2 lata siedmiokrotny Mr. Olympia pracował nad jakością środkowej sekcji, jednocześnie dając sobie odpocząć od treningów na najwyższych obrotach. I oto mamy efekt. Na najnowszym nagraniu, jakie możemy znaleźć na Instagramie Amerykanina, jego brzuch jest całkowicie płaski i, pomijając widoczną bliznę po operacji przepukliny, zupełnie normalny. I mimo że nie jest to największa wersja sylwetki Heatha w historii, a jego obecna dieta z pewnością różni się od tej w sezonie startowym, to trzeba przyznać mu jedno. W pewnym momencie nikt nie wierzył, że środek 43-latka jest do uratowania, a tymczasem on wyznaczył sobie cel i po pewnym czasie udało mu się go osiągnąć. Teraz fani z jeszcze większą ekscytacją czekają na potencjalny powrót Phila na kulturystyczną scenę. Fakt, że w komentarzach pod filmem wspominał o dobudowaniu dodatkowej masy w przyszłości, może nam sugerować, że taki powrót jest ciągle w planach. Planować powrotu nie muszą za to kulturyści, którzy już za miesiąc wystąpią na Arnold Classic. Znajdujemy się w ciekawym momencie, chwilę po zakończeniu Olimpii i moment przed rozpoczęciem Arnolda, dzięki czemu Instagram jest zalewany falą naprawdę świetnych aktualizacji sylwetek. Dokładnie taką aktualizacją podzielił się z nami Andrew Jacked, który wrzucił na swojego Instagrama kilka fotografii w naturalnym świetle, zrobionych zaraz po treningu klatki i tricepsów. Mimo niezbyt korzystnego światła od razu rzuca się w oczy to, jak pełny i ogromny jest Nigeryjczyk. Dobry występ na Arnold Classic będzie dla niego szczególnie ważny. Tydzień temu zmienił cały sztab trenerski i rozpoczął współpracę z Chrisem Aceto oraz Chrisem Lewisem, byłymi trenerami Shawna Rhodena. Solidna forma wniesiona na scenę w marcu pozwoli utrzymać wysokie morale w zespole i pozytywnie nakręcić wszystkich przed przygotowaniami do kolejnego sezonu. Na co dzień nie dzieli sceny z Andrew Jacktem, ale tym razem zrobi wyjątek. Kamal Ergagni również szykuje się do startu w kategorii Open na Arnold Classic 2023. Mistrz klasy 212 z 2019 roku zdążył już nawet nabudować sporo dodatkowej masy. Waży już ponad 104 kg, kiedy kategoria, w której startuje na co dzień, ogranicza go do jedynie 96.
Libijczyk może nie będzie największy wśród uczestników, ale definicja, symetria i balans jak zawsze będą u niego na najwyższym poziomie, a to wszystko w wieku 51 lat. Coś niesamowitego. Dajcie znać w komentarzach, na którym miejscu widzicie Kamala w mocnym składzie nadchodzących zawodów. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.